Dobra, minęło prawie cztery tygodnie po zawodach i nie chwaliłem się, jaką wtedy złapałem kontuzję podczas martwego ciągu. Pamiętacie, jak się złapałem wtedy? Bo czułem trzask w tym miejscu. Myślałem, że coś z piersiowym, może mostem, a tu się okazało, uwaga, nietypowa <laughs> kontuzja w trójboju. Jeszcze ani razu nie słyszałem o takiej. Mianowicie skręciłem sobie staw mostkowo-obojczykowy tutaj. Tu jeszcze mam lekką opuchliznę, tu czuć taką, taką gulę. O, ale moim zdaniem to zejdzie. Natomiast tu jest problem. Jaki problem? Mianowicie, to nie jest absolutnie poważna kontuzja. Może być poważna w momencie, kiedy będę trenować w odpowiedni sposób, czyli bach, czyli siady, ale ze sztangą z tyłu, czy martwy ciąg, czyli wszystko to, co lubię robić i to, co jest w trójboju siłowym. Więc uwaga, uwaga, kupiłem sobie sztangę specjalnie przez tą kontuzję na ten okres, taką, czyli safety bar, i teraz napierniczam na tej sztandze. Druga kwestia to jest, jak to się stało, że skręciłem staw mostkowo-obojczykowy. Według mnie przez to, że tyle lat nie trenowałem trójboju siłowego, tyle lat nie dźwigałem, później doszły te mikroproblemy z mięśniami tutaj wokół bioder, o których już setki razy mówiłem, nieważne. No i musiałem rzadziej robić martwy ciąg. Bardzo rzadko wykonywałem martwy ciąg przez ten okres od eliminacji. No i w istocie rzeczy, no może tu wszystko było wzmocnione, silne w nogach, w rdzeniu, natomiast tu takie silne nie było. I teraz zobaczcie, optymalni, że oni nie mają racji na moim przykładzie. Mianowicie, gdyby wykonywał martwy ciąg, to by się wszystko wzmacniało. A nie tylko jakieś tam odcinkowe tereny, regionalne tereny, tak? Natomiast jakby robił martwy ciąg regularnie, no to i to by się wzmocniło w sposób proporcjonalny do całego ciała. To mamy porównanie do epicentrum jakiegoś trzęsienia ziemi. W epicentrum trzęsie mocno. Czym dalej, tym mniej. Rozumiecie? No i to, gdzie jest mniej, też mogą pojawić się uszkodzenia. A tu jest inaczej. Budujesz mięśnie, to wybieraj takie ćwiczenia, gdzie masz epicentrum, tam będzie największy rozrost i on będzie coraz mniejszy dalej, ale będzie, będzie w jakimś większym obszarze. I takie ćwiczenia trzeba dobierać, aby rozbudować się jak najszerzej. Jednym ćwiczeniem podejść ekonomicznie, ergonomicznie, niż szukać ćwiczenia, które celuje w jeden mięsień i będziesz miał takie buły. Tu fajnie rozbudowałem, tu nie. Oczywiście tak yy, abstrahując, bo takie coś jest praktycznie niemożliwe, ale chodzi o to, że ta, tak faktycznie jest to yy, strata czasu u dziewięćdziesięciu dziewięciu procent ludzi. No chyba że mamy dopieszczenie kulturystę, którego chcemy szlifować. Natomiast wracając do tematu, Muszę unikać te ćwiczenia, aby to się zrosło, aby te więzadła, tak jak w skręceniu, zrosły się prawidłowo, bo jak się zrosną nieprawidłowo i będę wykonywać te ćwiczenia, co się stanie? No niestety to będzie ciągle wychodzić, tak? Szczególnie w back squatach, ale i w ciągach, bo tam się to stało zresztą, w wyciskaniu, ja będę robił protrakcję, też będzie tutaj to się pojawiać i będzie ból i będę uzależniony od blokad jakichś, aby po prostu trenować bez bólu, czyli właściwie jest to równoznaczne z tym, że zostanę <laughs> tylko wyciskaczem leżąc, więc cztery tygodnie powinien sobie dać luzu i wybierać jakieś ćwiczenia, które, które są dobre, czyli w płaszczyźnie czołowej i te przysiady co najwyżej safety bar, ale też uważam, nie daję dużych ciężarów, żeby tutaj też nie było napierania na kaptur zbyt mocne, bo to też będzie działać tutaj na obojczyk, więc jest dobrze. Jeżeli odpuszczę, jestem w pełni zdrowy i ta, te mięśnie, znaczy ten, ten staw będzie silniejszy. Jeżeli nie odpuszczę, no to będę z tym się męczył bardzo, bardzo, bardzo długo. Oczywiście męczył, nie żeby mnie dyskwalifikować, tylko będę, będę się, będę się z tym męczyć. Natomiast też teraz mogę robić izolację i robiłem sporo izolacji na łapy regularnie, między innymi na wyciągu i powiem szczerze, że robię te ćwiczenia izolowane, optymalne i niestety czuję się po nich <laughs> znaczy, czuję się po nich w taki sposób, jakbym po prostu nie trenował. Robię te izolacje różnego rodzaju, bo tylko to mogę robić serio. Są to krótkie treningi, mało wymagające i wychodzę z nich, jak wchodzę na siłownię. Czyli wchodzę na siłownię niezmęczony, wychodzę niezmęczony, nie czuję tych mięśni, że to pracuje, że to jest przeciążone, dosłownie nic, nie? No ale robię, bo to jest dla mnie teraz bezpieczniejsze niż robienie na hantlach, nawet na hantlach, bo jednak napieramy tutaj na obojczyk. No nic, dla mnie to jest po prostu nieoptymalne. Ale jeśli dobrze układasz trening i masz ćwiczenia wielostawowe, złożone, pracujesz na ciężarach, dodajesz jakieś, jakąś izolację, to jest spoko wersja. A jeżeli tylko i wyłącznie wchodzisz na siłownię robiąc to na wyciągu i przesiadujesz tam dwie godziny, to gwarantuję Wam, że te osoby, które tak robią, nie będą miały postępów. I to też widać. Zobaczcie, jak prze-, przeanalizujecie rynek, to zobaczycie, że te osoby, no, stoją w miejscu. No i reklama, kod K F D, kontakt do współpracy ze mną, najbliższy kurs Akademii K F D. Trener personalny dwa razy w roku, więc macie okazję teraz wystąpić, a miejsc zostało niewiele. Łapy nie ma.